Вітаю всіх підписників на каналі. Сьогодні маємо лекцію номер сорок. Говоримо зараз про przysłówek, прислівник в польській мові. Продовжуємо і вже, напевно, перейдемо зараз до rzeczownika, тобто до іменника. Я вам зробив такий твір, назвав би я його радше Odpoczynek rodzinny, але е, тим часом е, kiedyś wam to napiszę. Zaraz jedziemy, żeby skontrolować, jak my już rozumiemy język polski i jak my no, zmogliśmy tak jakby, no, czy trafiliśmy przez ten czas no, tą gramatykę opanować, tak? Po prostu po, dla tych, kto nie rozumie, що для мене ще заскладна моя польська, то прошу дивитися і старатися зрозуміти, про що йде мова у творі, а потім постарайтеся, маєте тридцять дев'ять лекцій перед цією, там ви будете мати і букви, і цифри, і дні тижня, місяці, пори року, і буквосполучення, і так, і займенники, і далі потім і прийменники, так, так я подаю час від часу кажу, де, бо по прийменниках лекції то було б абсолютно видо на, з, і при, і, і по, і, і так далі, і під, і над. То, ну, ну, то нема по що лекцію подавати, попросту, бо то е, в języku polskim i ukraińskim to jest to same, nie? Wy, do, na, z, e, przy i pod, i nad, i, i, i pod, no. Dobra, jedziemy. Przysłowniki w zdaniach. Zdanie, речення. E, jeszcze taka jest ważna jedna rzecz, krótka, że to się mówi w moim zdaniu, nie? To ktoś tam mówi, a to w moim zdaniu to by było trzeba zrobić tak, albo tak, albo inaczej, nie? I generalnie oni jeszcze to mówią generalnie, generalnie. No, to to już to, to jest takie coś. No. Jeszcze taka rzecz, jeżeli widzicie coś, e, jakiś tam e, kwiat, chcecie sobie do domu kupić czy coś, jak tam jest napisane coś pospolite, albo jakieś coś tam e, królewskie i tak dalej, to już wiadomo, że to jest dziadostwo za sto procent. Bo jak nie mogą nic nazwać, to już na, nazywają to królewskim, nie? Albo, a, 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 albo pospolitym, no, aby to no, na, no, miało jakąś tam, no. No to, bo to też są, też są przysłówki, nie? Królewski, pospolity i, i tak dalej, nie? Ale ja wam wszystkie przysłówki na pewno w życiu nie podam, nie? Tylko tak troszeczkę e, Za, za, zaczepiliśmy się, żebyście wiedzieli, e, a później sobie mogli sobie nie to porównać, nie? To, to ja w, w dłuższych le- lekcjach to wam tak podaję, po troszeczku, nie? Trochę więcej jak w tej krótkiej lekcji, nie? Dobra, jedziemy. Na małym zielonym e, trawniku pies lata za kotem, nie? Wiadoma річ. E, кіт тікає, пес доганяє. І така картина, е, вона там потім десь щось порвано, десь щось порепано, десь щось поломано, як то кажуть, в тім травнику е, і так далі, і тому подібне. Далі. Tymczasem cała rodzina rozgrzewa grilla. О, і то е, міг би бути тут абзац. По факту і тут би міг бути вже абзац. Не знаю, чи вам то щось дасть для польської мови, але ну, нова думка. Далі. Na brązowym stole stoją skrzynki piwa, e, Coca-Coli і ну, то вже кожен автор якби дивився, як він би то абзацами розділив, але я вам просто такий короткий твір там вже компактніше я не міг скласти, ну, бо не дуже в мене тут зміщується. Małe dzieci latają wokół domku ogrodowego za psem i kotem, jak dobrze, że jutro niedziela. Teraz powiem wam jeszcze raz, gdzie są te e, przysłówki. Na małym wyznaczony, zielonym wyznaczony. Pies lata, lata to дієслово, е, часовник, теперішній час, теразніший, за то прийменник, е, тим часом, о, тим часом то так само е, прислівник. Cała rodzina rozgrzewa grilla, grill е, rzeczownik. Rzeczownik to от речівник. Я не знаю, у нас іменник, а у них речівник. Е, так, на бронзовому столі стоją бронзовий. Е, бронзовий е, який? І, і означений, ну бо колір є. Можна його поставити в, не, в, в неозначений, але треба інакше речення побудувати. Який то був бронз. О, і тут тоді ясний бронз, темний бронз, такий, о, шароватий чи якийсь там є ще, о. Але тут то, то się liczy jak oznaczny, bo na brązowym, nie? Tyle to jest takie ogólne. Czerwony też jest oznaczny, biały też jest oznaczny i czarny też jest oznaczny. Ja bym tak powiedział, że jedyny kolor, który jest bardzo oznaczny, to jest czarny i biały, nie?
No bo to jest czarny, to jest biały, nie? Ale już odcinku e, to wtedy tylko czarny jest czarny do końca, nie? A w białym to już jest góra odcinków, nie? No bo to też są e, przysłówki, nie? Dalej jedziemy. Na brązowym stole stoją skrzynki piwa, Coca-Coli. Coca-Colę można było pisać e, polskimi bukвами, e, ale no tak чогось, е, я думаю, то треба дивитися, що в школі ви дали в речення, там викладач, то вже треба викладачів писати. Питати. Я в польській, ну, в школі не викладав. Я вам просто викладаю, щоб ви мали розуміння. І користувалися і польською мовою до скільки, скільки, а там такі дрібні речі, то ви можете собі поправити. Якби мені було того треба, я би собі то знайшов. Оскільки ні мені, ні вам того, воно біг пес через овес, ні шкоди, ні псові, ні все, можемо їхати далі. Małe dzieci latają wokół e, domku. Małe dzieci. E, визначений, e, latają e, дієслово, e, dzieci rzeczownik, іменник, множини, e, то є e, третя особа була б множини. Бо які там, де, чиїсь там діти, е, чи мої діти, все одно то третя особа, бо oni. Я вам ті займенники пояснив, заім'я он, она, oni, то, е, чи one, то третя особа, одна і множина. Але то в минулій лекції, то ви собі там дивіться. Wokół domku, wokół то як? Ну, довкола. Щось, е, є там той домик огородничий, і там діти бігають навколо. Ну, люблять діти там такі речі, маленький домик, там сховатися і там, а тато, а я тут, а я так де, і так далі. І, і, ну, ну, czeka dzieciak na, na, na tata i, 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 czy na matkę z pracy i, i się cieszy, nie, że, że ktoś przyszedł, nie? Ktoś tam go zauważył gdzieś tam, no, że on się tam schował, nie? No. Dalej. Małe dzieci latają wokół domku ogrodowego czy ogrodniczego. Jaki domek? Ogrodniczy, wyznaczony e, przysłównik, e, przysłowek. Za psem i kotem. I dalej mają przysłowek jak. Він сам на себе відповідає, це запитувальний прислівник. Як добре, е, że, а że то е, przyimek, прийменник. Е, jak dobrze, że jutro niedziela. Niedziela e, u nas rzeczownik.
Na pewno na tym czasie tą lekcję będziemy za, zaokrąglać, bo e, już dalej od czterdziestej po bodajże pięćdziesiątą lekcję będziemy mieli e, rzeczowniki, imenniki, тому що е, вже їх якраз е, є найбільше в словнику, тому на них цілих десять лекцій. Е, я вам на е, займенники приблизно п'ять-шість лекцій, десь там приблизно, і тут на ці е, прислівники так само по п'ять, там на дієслова. Так, ну десь плюс-мінус, так, аби ви пам'ятали, аби ви собі могли е, користуватися вже, потім вже самі, де ви щось знайдете, так? Якщо вам дев'ять слів сказали, то ви вже десяте маєте пізнати, до чого воно належить. Поставте питання, так як в українській мові. А решту то ви чули, що прислівник то присловик. Кому то треба, але дивіться, навіть якщо ви, е, ну, навіть якщо ви już mieszkacie w polskim kraju, tak? Mieszkacie w polskim kraju, wasz dzieciak chodzi do szkoły, to ja wam to bardziej wytłumaczę, a dzieciak wam jeszcze no, doprawi i już będziecie mieli te zasady, które tam, no bo przykładowo jak wasz dzieciak w ogóle jeszcze jest malutki, nie taki mały, tam dwa trzy lata i w żłobku jest, to wam będzie łatwiej to tego dzieciaka nie uczyć, nie? Bo później ten wasz dzieciak, jak wy rozmawiacie w domu w języku ukraińskim, czy tam jakimś tam niemieckim, czy ruskim, czy hebrajskim, nie wiadomo jakim, i a dzieciak w szkole rozmawia w języku polskim i wy macie takie jakieś e, problemy, nie? No, jakieś takie, takie jakieś to też są e, te przysłówki, nie? I, i, i później ten dzieciak nie wyrasta tak jakby, no, no, wyrasta tak na śmiechu, nie? Bo e, ten, co się urodził w kraju od dzieciaka, on się już swoje męczenie skończył, bo e, już te cztery pięć lat to e, mniej więcej język jest opanowany dzieciaka, nie? I on jest opanowany w tym polskim źródle, a nie, a nie, a, a nie opanowany w książkach czy tam gdzieś tam, nie? Tak przykładowo, jak, jak ja tam słyszałem te kilkanaście te wyrazów w domu, nie? I, i to ja w języku polskim i w niemieckim, i to dla mnie bardzo dużo dało, nie? Tych, nawet parę, parę tych hebrajskich słów, tych, tych, tych no, tak jak no, w języku no, ukraińskim o, o, oni są, nie?
Tak jakby zachidne słowo plac, to miejsce te niemieckie, czy fajno, fajny, no. No i tak dalej, nie? To ja już tam nie będę tam mówił o innych drugich rzeczach, bo czas leci, ja mam odpoczywać i zapraszam zaraz wszystkich do podpisania się i proszę już się gotować do szykować się. Najbardziej to ja bym chciał, żebyście mieli te swoje, jak to słownik, słownik, na pewno słownik będzie. No, żebyście to mieli sobie do zapisania i sobie już te zbierali te słowa, no bo ja nie wiem, ja, jakbym to jeszcze bloknocik to powiedział, nie, no bo mm, kto jak to zeszyt, no kto, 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 kto mówi się o tym, kto sobie gdzie to zapisuje, nie? No. I sobie to uczcie, czytajcie, słuchajcie, jak ktoś tam, no, wymawia to i tak się starajcie, żebyście mieli tą, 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 tą zasadę, nie? O, całą. No, jaką całą, to też. Jaki, jaki ten język cały polski. Dobra, dziękuję. Zapraszam e, ponownie do słuchania, do e, uczenia się i do zrozumienia języka polskiego e, na takich dobrych poziomach. I zapraszam dalej do następnych lekcji i będziemy się podnosić do góry, do góry i do góry. Ten, kto jest od początku, to e, no, może widzieć to, że to, co ja tutaj napisałem, proszę sobie wyobrazić, kto jest od początku i nic nie wiedział, a, a, a teraz i ja tu napisałem i, i to ma tych jakieś kilka słów. E, ten dom może ogrodniczy, to jest może być coś nowego, nie? E, skrzynka, no to skrzynka, no, no nie wiadomo, no widzimy, że, że te słowa takie są ba bardzo proste, tylko że trzeba wiedzieć, jak to, no, jak to, no, bo, bo nie tak się to skrzynka i nie napiszesz pan skrzynka i, i tu nie napisze pan tu S Z, bo to będzie głupota. Chociaż niektóre Polacy nawet tak piszą, skrzynka i koniec, no bo tak, tak ma być, nie? <laughs> No ale to, no, no po, po cholerę, nie? Macie to, ten poziom sobie starajcie się podnieść zawsze, żebyście byli na poziomie, nie? Na poziomie to tak, no, żeby wasz język był na poziomie. O, to, to jest moje życzenie dla was i tak się staram. I wy starajcie się, tak? Zawsze poziom można podnosić do góry, nie?
Dziękuję, kłaniam się, zapraszam do podpisania się i proszę to e, stawić tego słupa, bo nie widzę tych słupów. Gdzie, gdzie są te wasze lajki, bo, bo dla mnie jak im, im więcej lajków, bo jak jest tysiąc e, tych przeglądów, a, a tych piętnaście dwadzieścia lajków, no to to jest trochę śmieszne, nie? Się tak nie podoba, a, a przeglądy są, no. No nie wiem, no, no nie rozumiem, no, no postarajcie się trochę, no to bym się tak mocno nie prosił, nie, bo można, no. Dobra, na razie kłaniam się.